Cześć, witajcie. Dzisiaj w odcinku trochę innym, bo z Forzy Horizon pięć, a dokładniej jak zdobywać bardzo szybko expa, kasę, ale kasa to może jest skutek uboczny te, y, tego, że będziecie tutaj zdobywać bardzo dużo wheel spinów, będziecie zdobywać tutaj bardzo dużo punktów umiejętności. Ale dlaczego nagrywam ten odcinek, skoro już tak dużo już powstało na temat tego? Dlatego, że bardzo dużo z tych sposobów jest po angielsku albo nie mówi dokładnie, co trzeba zrobić, żeby ten sposób wykonać, albo w ogóle nie, nie pokazuje tego. Więc żeby zacząć, musicie posiadać jakiekolwiek auto z dobrą przyczepnością, czyli jakieś takie mocniejsze sportowe. To może być Mercedes Concept One, tak, albo Lamborghini Sesto Elemento, takie rzeczy. No i w pierwszym, e, pierwszą rzeczą, jaką robicie, to wchodzicie sobie w ulepszenie i tuning i teraz musicie takie same ulepszenia ustawić jak ja, albo dostosować je bardziej pod siebie, chociaż te są najlepsze. Dobrze, więc kolejną rzeczą po zainstalowaniu ulepszeń niestandardowych jest stuningowanie go w konfiguratorze, ale tutaj już konkretnie do waszego sposobu tuningowania, do waszego modelu auta, więc musicie popatrzeć parę razy na tym, co zaraz będziemy robić i zobaczyć, czy wam to wychodzi. Więc wchodzicie sobie tutaj i jeśli macie konkretnie to auto tak stuningowane, to możecie sobie tutaj ustawienia skopiować.
No więc teraz musicie pojechać pod wyścig Goliat i dalszą część zaczniemy stamtąd. No więc kiedy już dojedziecie na Goliata, tak, on się znajduje w tej części mapy. Jeśli nie macie go odblokowanego, to wchodzicie w przygody Horizon, wchodzicie w Mexico i tu możecie wybrać Goliata, tak. Tutaj mapa źle pokazuje, gdzie to się znajduje, bo znajduje się, jakby tutaj pokazać, tu na końcu mapy, dosłownie po prawej stronie. No dobrze, no to podjechaliście sobie pod Goliata, rozpoczynacie. I teraz tak, nie wybieracie tego. Wybieracie stwórz schemat. Oczywiście możecie sobie wybrać pojedynczy rejs dla przetestowania, ale tak, jeśli macie to auto, to wybieracie stwórz schemat. Wybieracie Anything Goes. Wybieracie otwarty. No i teraz najważniejsze, wchodzicie sobie tutaj i możecie teraz wybrać ilość drivatarów, z którą będziecie się ścigać. Wybierzcie największą ilość, bo wtedy będziecie mieli najwięcej pieniędzy pod koniec. I wybieracie liczbę okrążeń. Teraz tak, o, e, około dziesięć okrążeń to jest pół, do dwie godziny do półtorej grania. To zależy też, czym gracie, a jakim autem. Więc e, ja na przykład ustawię sobie dwadzieścia okrążeń, choć ja tego dla słabszych komputerów nie zalecam, ponieważ gra może się zaciąć przy y, godzinie grania, więc nie wiem, możecie sobie ustawić, nie wiem, siedem, sześć, to, to zależy, musicie z tym wszystkim się pobawić i dobrać do swojego komputera te ustawienia. No i kiedy już wybierzecie sobie ilość okrążeń, dajecie, ja sobie tutaj tylko nazwę szybko naprawię. Dobrze. Teraz dajecie opublikuj, nie klikacie tego jazda próbna, to jest wam niepotrzebne. I macie teraz po pokazaniu się tego wyścigu klikacie Goliat i, i wybieracie samochód, którym jeździcie, tak? Samochód, którym chcecie tutaj grać. No i teraz najważniejsza rzecz, zanim zaczniecie tutaj zawody, klikacie poziom trudności ustawienia, wchodzicie w poziom trudności i tutaj ustawiacie, możecie debiutanta, możecie turystę, najważniejsze, te, ustawiacie sobie debiutanta i wy wybieracie hamowanie z asystą i sterowanie, coś nowego, coś w Forzie, automatyczne prowadzenie.
Więc po wybraniu tych opcji resztę możecie sobie ustawić jak chcecie, chociaż dla tego bota polecam włączyć trakcję, a stabilność niekoniecznie. Skrzynię biegów sobie wybieracie automatyczną i możecie za-, zapisać ustawienia. Teraz najważniejsze, możecie wziąć gumkę lub taśmę klejącą i zakleić spust pada. Ja wybio-, wybiorę taśmę klejącą, zaklejam spust prawy pada, tak, czyli gaz. I możecie rozpocząć zawody wyścigowe. Musicie się tutaj chwilę pomęczyć na początku, żeby wyprzedzić wszystkie auta, które będą brały w tym udział. Ale nie będzie to jakoś długo trwało, ponieważ otwarte zawody oznaczają, że auta są tu dość wolne i nie spodziewajcie się jakichś McLarenów, tak? Przed chwilą widzieliście, jakie auta tam grają. Czasami niektóre auta są szybsze i trzeba dłużej się pomęczyć, żeby je wyprzedzić. Jak na przykład to jedno. Ale jak już wszystko wyjdzie, to auto prowadzi wam się samo. Tak naprawdę. I nie możecie już nic robić przez następne dwadzieścia okrążeń. Jak zaczniecie się, em, drążkiem bawić, to może auto zacząć się ślizgać i wywalić poza drogę. Dziękuję za oglądanie.